Dobry wieczór. Witam Was serdecznie w Dublin City FM. Przed mikrofonem Kasia Forest. Dzisiaj nasz kolejny odcinek serii Biznes na Zielonej Wyspie. Ze mną w studiu mój dzisiejszy gość Monika Barry, założycielka INCOME VENUE. Oczywiście będziemy rozmawiać o księgowości, będziemy kontynuować to, co zaczęłyśmy miesiąc temu. To jest bardzo ważny temat, bo księgowość jest niezbędna do prowadzenia działalności gospodarczej. Może to się wydawać trudne i zawiłe dla początkującego przedsiębiorcy, ale zrozumienie podstaw księgowości jest niezbędne do prowadzenia firmy w taki sposób, żeby przynosiła nam korzyści, a nie straty. Witam Cię, Moniko, bardzo serdecznie po raz kolejny w naszym studiu.
Witaj, Kasiu, bardzo, bardzo się cieszę, że mogę znowu gościć w Twoim studiu i mam nadzieję, że to będzie wartościowy wywiad. Bardzo, bardzo mi jest miło, że mogę się dzielić swoją wiedzą.
Monika, jest mnóstwo możliwości, zwłaszcza w Irlandii. Irlandia jest postrzegana jako takie miejsce, gdzie się dużo pod tym względem dzieje, w sensie i wspierania przedsiębiorczości, i też to miejsce jest takie charakterystyczne, bo jest bardzo duże wsparcie dla biznesów digital. No i chciałabym Cię zapytać w kontekście tego wsparcia, bo jak wiadomo, rząd irlandzki wspiera przedsiębiorczość. Jak się zdecydujemy założyć własny biznes w ramach na przykład Back to Enterprise, czy możemy liczyć na wsparcie w ramach grantów oraz preferencyjnych pożyczek?
No tak jak powiedziałaś, Irlandia jest przyjaznym krajem tutaj, jeśli chodzi o prowadzenie działalności czy firmy limited. Jest też na pewno łatwo założyć taką działalność i też jest no, zachęcający ten punkt na pewno, że revenue też jest dla nas, jest dla podatników, jest dla przedsiębiorców, jest po to, żeby nam pomóc, a nie tak jak na przykład w Polsce jest to postrzegane, Urząd Skarbowy nie jest po to, żeby złapać podatnika i zaraz narzucać kary. Także chciałam to na samym początku zaznaczyć, że z tego względu jest to na pewno też zachęcające, żeby zarejestrować tutaj działalność czy firmę limited w Irlandii. Jeśli chodzi o Back to Enterprise Scheme, czyli te wsparcie, jest to wsparcie, jest to program, który został otwarty kilka lat temu i jest on otwarty dla osób, które znajdują się na zasiłku socjalnym. Jeżeli pobieramy zasiłek co najmniej 9 miesięcy, i jest to albo Job Seeker Allowance, albo inne też zasiłki, nie musi to być Job Seeker Allowance, możemy też być na Disability Allowance albo Carers Allowance, Invalidity Pension czy One Parent Family Payment. Jeżeli pobieramy te zasiłki przez minimum 9 miesięcy, Albo jeżeli już jesteśmy też na illness benefit przez dłuższy czas, tam jest wymóg bycia na tym illness benefit przez co najmniej 3 lata, to wtedy możemy, jeżeli mamy pomysł na biznes, chcemy coś swojego otworzyć, możemy skontaktować się ze Social Welfare, z pracownikiem w Social Welfare i możemy właśnie o taki Back to Enterprise Scheme aplikować. Wtedy się kontaktujemy z pracownikiem i oni albo będą wymagali od nas napisania biznesplanu, czyli my sami będziemy musieli napisać biznesplan, albo też pokierują nas do Local Enterprise Office, gdzie pomogą nam taki biznesplan napisać. W tym biznesplanie oczywiście będziemy musieli przedstawić pomysł na nasz biznes, przedstawić część taką finansową, czyli jak my widzimy, jak ten biznes będzie się rozwijał, jakie będą koszta, jakie będą wyniki finansowe. Czyli oni muszą określić, muszą po prostu stwierdzić, czy ma ten biznes nasz szansę na przetrwanie. Jeżeli zakwalifikujemy się na ten program, to dopiero wtedy, uwaga, dopiero po zakwalifikowaniu się na program możemy zarejestrować się na Income Tax w Revenue, żeby to nie było odwrotnie, bo też już spotkałam takie sytuacje, że najpierw osoba, która znajduje się na zasiłku, zarejestrowała się na Income Tax i dopiero później poszła do socjala i niestety już dostali odmowę na dzień dobry. Czyli najpierw musimy dostać decyzję z Social Welfare, że możemy ten biznes zarejestrować i dopiero wtedy rejestrujemy się w Revenue. Co nam da przejście na taki program? Uważam, że da nam dużo, ponieważ przez pierwsze 2 lata nie tracimy prawa do zasiłku. Przez pierwszy rok nadal otrzymujemy 100% zasiłku, które otrzymujemy obecnie, a przez drugi rok otrzymujemy 75% tego samego zasiłku. Czyli praktycznie przez pierwsze 2 lata, co mamy działalność gospodarczą, dalej otrzymujemy tą pomoc z Social Welfare. Też jest opcja druga dla tych osób, które są na zasiłku krócej niż 2 miesiące. Jest program, który nazywa się Short Term Enterprise Allowance i też można o niego aplikować, nawet jeżeli znajdujemy się na zasiłku powiedzmy miesiąc czasu, tylko że tą pomoc w formie zasiłku otrzymujemy do maksimum 9 miesięcy. Okay. W dodatku do tego otrzymywania tej pomocy finansowej przez 2 miesiące osoba, która znajduje się na tym programie, może dodatkowo aplikować o grant. Grant ten nazywa się Enterprise Support Grant i trzeba o niego aplikować dodatkowo, ponieważ nie jest on automatycznie przyznawany dla tych osób, które są już na programie Back to Enterprise Scheme czy Back to Work, jak to chyba poprzednio było nazywane, jak ten program wszedł. Enterprise Support Grant, jeżeli otrzymamy, bardzo łatwo jest otrzymać ten grant, jak już jesteśmy na Back to Work. I tutaj możemy otrzymać pomoc finansową, takie dofinansowanie do biznesu o wartości 2,5 tysiąca euro. Na stronie, jeżeli wejdziemy na stronę gov.ie, to tam mamy wyznaczone różne kategorie, na co możemy poświęcić ten grant. Tam są wyznaczone kategorie kosztów, czyli może nam socjal tutaj pomóc z dofinansowaniem na usługi księgowości, na usługi prawne. Tam do 500 euro można uzyskać. Mogą też pomóc nam pokryć koszta, częściowe koszta na reklamę, na marketing, na business equipment, czyli jeżeli zdecydujemy się kupić laptop, komputer, telefon. Też dofinansowanie jest w celach pokrycia kosztów szkoleń, czy też zarejestrowania biznesu, dokupienia różnych rzeczy biurowych, czy też bardzo ważne public liability insurance, też czy na oznakowanie. I ważny tutaj jest punkt taki, że Social Welfare dopłaca 85%, a my jako przedsiębiorca musimy wyłożyć 20% od siebie. Jeżeli jesteśmy na programie tym dłuższym, czyli jeżeli jesteśmy na Back to Enterprise Scheme, to możemy otrzymać grant w wysokości 2,5 tysiąca euro. Natomiast jeżeli jesteśmy na programie tym krótszym Short Enterprise Allowance, to wtedy możemy otrzymać grant w wysokości 1200 euro. I są dwa sposoby uzyskania tego grantu. Pierwszy sposób jest taki, że my idziemy na przykład do sklepu, chcemy kupić komputer, idziemy i płacimy całość za komputer, powiedzmy te 1000 euro, i wtedy rachunek wysyłamy do Social Welfare i Social Welfare nam zwróci 80% na nasze konto, czyli 800 euro wpadnie na nasze konto. Albo drugi sposób pozyskania tego grantu, tego finansowania jest taki, że my kontaktujemy się ze sklepem, mówimy, że jesteśmy na takim programie, chcemy kupić komputer i Social Welfare wpłaci 80% właśnie na poczet naszego komputera. My wpłacamy 20% za komputer i wtedy Social Welfare przelewa bezpośrednio na konto dostawcy 80% i dopiero wtedy możemy ten komputer odebrać. Czyli są to dwa sposoby. No na pewno ten pierwszy sposób, gdzie my płacimy całość, no jest lepszą, łatwiejszą metodą, ponieważ szybciej uzyskamy tą usługę od dostawcy czy produkt od dostawcy. Natomiast drugi sposób, no czasami nie mamy wyjścia i jeżeli nie mamy tyle funduszy, no to wtedy nie mamy wyjścia i no musimy iść właśnie tą drugą ścieżką. Czy wtedy, gdzie Social Welfare przelewa pieniądze do naszego dostawcy. To jest właśnie Back to Enterprise Scheme. Tak jak mówię, można sobie wejść na stronę gov.ie i poczytać dokładnie, na jakie koszta można uzyskać dofinansowanie. Mogę tutaj jeszcze szybciutko powiedzieć, że na przykład nie uzyskamy dofinansowania na pokrycie czynszu za budynek czy kosztów podróży lub też na zakup środku transportu, vanu czy samochodu, albo na zakup towaru. To niestety nie jest finansowane przez ten grant. Poza tym grantem też jest bardzo fajne dofinansowanie, które nazywa się Trading Online Voucher, czyli można z Local Enterprise Office ubiegać się o dofinansowanie na utworzenie albo rozbudowanie strony internetowej i wtedy 50% wpłaca właśnie Local Enterprise Office, pokrywa 50% kosztów utworzenia strony internetowej i rozbudowania, a 50% my dopłacamy. I można ubiegać się o dofinansowanie do kwoty 2,5 tysiąca euro. Także też i to praktycznie się należy każdemu biznesowi. Warunek podstawowy jest taki, że biznes musi istnieć 6 miesięcy. Musi być już zarejestrowany przez minimum 6 miesięcy. Jeśli chodzi o granty, to praktycznie to jest tyle, jeśli chodzi o działalności gospodarcze i takie szeroko pojęte granty. Natomiast też mamy pomoce właśnie odpłatne, czyli pożyczki. Wiadomo, mamy pożyczki z takich typowych banków, tych komercyjnych, które wszystkie my znamy, AIB, Permanent TSB, Bank of Ireland. I oprocentowanie obecnie wynosi przy tych bankach około 5-6% w górę. Natomiast też jest taki bank rządowy, który nazywa się Microfinance Ireland. Bardzo polecam zainteresować się tym tematem. Można tam wejść na ich stronę Microfinance Ireland. Jest to bank rządowy i oni dosyć aktywnie się obecnie reklamują, czyli Chcą dawać pożyczki, są chętni do dawania pożyczek, szczególnie jeśli chodzi tutaj, bo mówimy obecnie teraz o przedsiębiorcach, którzy dopiero chcą wejść w biznes, czyli oferują właśnie takie startup loany, czyli nie musimy mieć żadnej historii finansowej, aby iść do nich i ubiegać się o pożyczkę. Są tam fajne trzy pożyczki, które tutaj przykuły moją uwagę, jak zerkałam wczoraj na stronę internetową. Jest Startup Loan, jest to pożyczka otwarta dla biznesów, którzy dopiero się teraz otwierają i nie są na rynku dłużej jak 12 miesięcy. Można ubiegać się o kwotę pomiędzy 5 tysięcy a 25 tysięcy euro. Oprocentowanie tutaj przy tej pożyczce wynosi 6,5%, ale uwaga, jeżeli skontaktujemy się z Local Enterprise Office, czyli nie będziemy składać wniosku bezpośrednio do Microfinance Ireland, tylko najpierw się skontaktujemy z Local Enterprise Office i poprosimy ich o przesłanie jakby naszego wniosku, tego wniosku w naszym imieniu do Microfinance Ireland, to mamy niższe oprocentowanie, mamy tak jakby dyskont o 1%, czyli to oprocentowanie wynosi 5,5% i jest to jedno z najbardziej wtedy rzeczywiście atrakcyjnych oprocentowań, jeśli chodzi o pożyczki biznesowe obecnie w Irlandii, 5,5%. Fajne tutaj przy tej pożyczce jest to, że przez pierwsze 3 miesiące płacimy tylko odsetki, czyli nie płacimy tej raty kapitałowej, czyli też jest to dobra właśnie pomoc dla przedsiębiorców, którzy dopiero startują z biznesem, bo wiadomo, trzeba najpierw rozkręcić ten biznes, czyli przez pierwsze 3 miesiące nie płacimy tej raty kapitałowej. I super rzecz też tutaj jest przy tej pożyczce, że jeżeli dostaniemy tą pożyczkę, to też możemy skorzystać tutaj z 5 sesji takich porad u ich doradców. Możemy uzyskać poradę na przykład dotyczącą finansów, dotyczącą budżetu, jak ustawiać budżet w swoim biznesie, czy można też skorzystać z porady dotyczącej marketingu, reklamy. Możemy też poprosić kogoś u nich właśnie, żeby zerknął na naszą stronę internetową i doradził nam, co można zmienić. Czy też można też, tam mają, widziałam doradców na przykład z dziedziny employment law, czyli HR, jeżeli mamy jakąś zagwozdkę dotyczącą pracowników. Także jest to na pewno super okazja, aby się czegoś nauczyć, bo wiedzy nigdy za dużo, szczególnie na początku. Następną pożyczkę, którą oni oferują, jest to Cash Flow Loan. Jest to już dla biznesów istniejących co najmniej 18 miesięcy na rynku.
Też tam można aplikować tutaj o kwotę pomiędzy 5 tysięcy a 25 tysięcy euro. Oprocentowanie jest te same jak przy Startup Loan, czyli 6,5% lub 5,5%, jeżeli zgłosimy się poprzez Local Enterprise Office. I też tam można właśnie jakiś free mentoring uzyskać od nich. Przy okazji można czegoś się nauczyć. Kolejna pożyczka, to już są mniejsze kwoty, ale może jest tutaj uproszczona administracja. Jest to dla też biznesów albo dopiero otwierających się, albo już istniejących i można u nich uzyskać taką dosyć szybką decyzję, tylko że to są już mniejsze kwoty, aczkolwiek też na pewno przydatne, szczególnie dla początkujących przedsiębiorców. Można aplikować o kwotę pomiędzy 2 a 5 tysięcy euro, to się nazywa small loan. I tak jak tu mówiłam, jest uproszczona administracja, bardzo szybko otrzymuje się decyzję. I to właśnie się nazywa small loan. I też mogę, to jest jeśli się dotyczy Microfinance Ireland, na pewno jeżeli ja bym chciała się ubiegać o pożyczkę jakąś, o dofinansowanie do biznesu, na pewno bym zachęcała, żeby zerknąć na tą stronę. Też jest fajna strona internetowa, dosyć nowe jest to w Irlandii. Nazywa się ona swoopfunding.com. Jeżeli na to wejdziemy i tam wpiszemy, że znajdujemy się w Irlandii, możemy tam podać dane, jakie potrzebujemy fundusze, jaką kwotę i czym nasz biznes się zajmuje, jak długo jesteśmy na rynku. Zarejestrujemy się tam na konto, założymy sobie konto, które jest darmowe, nic nas to nie kosztuje i wtedy dostaniemy taką bazę wszystkich banków, wszystkich możliwości finansowania w Irlandii. Czyli będziemy mogli sobie porównać różne opcje finansowania i porównać oprocentowania i terminy płatności. Też na swoopfunding.com można też zerknąć i sprawdzić, jakie są granty, jakie są możliwości grantów poza Back to Enterprise Scheme. To już też no, są granty oferowane takie większe właśnie, ale to już dla większych firm, tak jak Ty, Kasia, powiedziałaś na początku, też właśnie dla firm, które zajmują się digital IT, są też granty oferowane właśnie przez Enterprise Ireland. Ale też jak wejdziemy właśnie, tak jak mówię, na swoopfunding.com, te wszystkie granty, wszystkie możliwości tam nam też się wyświetlą, jeżeli wpiszemy odpowiednie parametry, co nas dokładnie interesuje.
Chciałam, żebyś tylko przeliterowała adres strony internetowej.
Swoopfunding.com, tak? Dobrze zapamiętałam?
Swoop, tak, to jest SWOOP Funding, FUNDING.com. I tam będzie można później wybrać opcję Irlandii, bo jest właśnie, to jest na UK, to chyba było najpierw utworzone w UK i teraz przeszli, no niedawno, to jest bardzo świeża strona internetowa, przeszli teraz właśnie na rynek irlandzki też, czyli bardzo ważne, żeby wybrać opcję na Irlandię, żeby niepotrzebnie nie wpisywać tych wszystkich danych, się tam produkować i później nam wyskoczą banki w Anglii, co oczywiście nas nie dotyczy.
Myślę, że świetnie, no tu jest sporo możliwości, także dobrze o tym wszystkim wiedzieć. Lepiej to zrobić taką metodą właśnie małych kroków, tak jak proponuje Lean Business Model, gdzie po prostu powoli analizujemy wszystkie czynniki, które nas tutaj wspierają, a które nie, po to, żeby ten biznes jednak był rentowny. No i właśnie, kolejnym elementem, który jest też bardzo istotny, o którym już rozmawiałyśmy miesiąc temu, to jest samodzielne prowadzenie księgowości po to, żeby właśnie zmniejszyć koszty. Mamy dostępne różnego rodzaju programy księgowości online. I ty, Monika, świetnie znasz się na tych wszystkich programach, wiesz, czym one się różnią, zaraz na pewno nam o nich powiesz. Czym się kierować przy wyborze takiego właśnie programu księgowości online?
No jest ich bardzo dużo i wiadomo, z czasem, tak jak i z technologią, technologia idzie do przodu i jest coraz więcej tych rozwiązań, coraz więcej aplikacji, coraz więcej programów. Także też ciężko nadążyć nad wszystkimi opcjami. Na pewno systemy online do prowadzenia księgowości są bardzo dobrym rozwiązaniem. Uważam, że każdy przedsiębiorca powinien rozważyć korzystanie z takiego systemu. Może na początku się to wydawać o strata czasu, a nie poradzę sobie, aczkolwiek pomoże korzystanie z takiego systemu, na pewno pomoże być na bieżąco z wynikami finansowymi, czy też pomoże nam w wystawianiu faktur sprzedażowych, czyli w śledzeniu też ile kto nam jest dłużny, czyli w śledzeniu tego, w zadbaniu o cash inflow, albo też w śledzeniu, ile my mamy płatności, należności, kiedy nasze należności się zbliżają, czyli cash outflow, a to jest wiadomo taka podstawa, platforma do prowadzenia naszego biznesu, czyli cash inflow i cash outflow. I do tego właśnie są utworzone te programy online do prowadzenia księgowości. Każdy program, uważam tutaj, jest zbudowany jest oparty na tej samej idei i każdy system, obojętnie który my wybierzemy finalnie, ma podstawowe funkcje do prowadzenia księgowości. No niektóre są bardziej rozbudowane, a niektóre są właśnie takie podstawowe i każdy na pewno będzie miał te podstawowe funkcje księgowości, czyli którymi są sprzedaż, koszta, transakcje bankowe i też przygotowywanie raportu do deklaracji z VAT-u. To każdy program nam na pewno ogarnie. Jeśli chodzi o sprzedaż, każdy program to będzie miał, czyli jest to praktycznie wystawianie faktur, wystawianie invoice'ów, co zajmuje praktycznie kilka sekund, szczególnie jeżeli już mamy dane naszego kontrahenta, klienta wprowadzone do systemu. To jest naprawdę kilka sekund, żeby taką fakturę wystawić klientowi, wysłać na maila. Mamy to wtedy w bazie, mamy w systemie, wtedy też widzimy, ile klient nam jest dłużny. Można w każdym momencie wejść na system, wysłać taki statement, czyli delikatne przypomnienie do klienta, proszę o zapłacenie, mamy tyle i tyle do zapłacenia na dzień dzisiejszy. Też niektóre systemy mają opcję ustawienia płatności na fakturze, czyli możemy podpiąć sobie albo Stripe, albo PayPal i wtedy też klient jak otrzyma taką fakturę na mailu, jedyne co robi, nie musi wchodzić na bank, nie musi robić tego transferu i tak dalej, logować się, a może jedynie wejść na Pay Now, wpisać numer karty debetowej czy kredytowej i faktura jest opłacona. I na pewno ja widzę na przykładzie swojego biznesu i na pewno to będzie dla każdego przedsiębiorcy pomocne, przyspiesza to otrzymywanie pieniędzy, właśnie taki sposób poprzez Pay Now na fakturze. Czyli tutaj pomaga na pewno nam system online. Jeśli chodzi o koszta, o księgowanie wydatków, też mamy opcję księgowania takiego manualnego wpisywania danych z faktury kosztowej, czyli możemy sami sobie manualnie wszystko wprowadzić do systemu, ale też niektóre programy mają super takie jakby dodatki, add-on to się nazywa. Na przykład Xero można połączyć z dodatkiem HubDoc, albo jeżeli się zdecydujemy na QuickBooks, mamy Dexter. I o co tutaj wchodzi w tych dodatkach? Te manualne wprowadzanie danych z faktury kosztowej praktycznie jest minimalne albo zredukowane do zero, ponieważ jeżeli wgramy sobie taką aplikację na nasz telefon, a wiadomo, z telefonem teraz wszędzie, wszędzie chodzimy, to praktycznie jeżeli idziemy do sklepu i kupujemy, no płacimy za paliwo choćby, automatycznie jak otrzymujemy rachunek przy kasie Możemy sobie te zdjęcie zrobić poprzez aplikację HubDoc czy Dexter i od razu ten rachunek kosztowy puszczamy w chmurę do naszego systemu. Jedynie wtedy wystarczy przypisać to do tam konkretnego prawidłowego konta i praktycznie nie dość, że mamy uwieczniony rachunek, czyli mamy uwieczniony ten koszt, wiemy, że tego kosztu już nie zgubimy, będzie on zaksięgowany, będzie on ujęty, będzie on odliczony, to też mamy kopię tego rachunku zawsze pod ręką. Praktycznie jeżeli mamy internet, to mamy rachunek pod ręką, nie musimy szukać tego nigdzie w segregatorach, na półkach i tak dalej. Bardzo też jest przydatne, na przykład jeżeli kupimy ten laptop, jeżeli chcemy uzyskać ten rachunek do gwarancji, ponieważ chcemy zanieść laptop z powrotem do sklepu, nie musimy szukać papierowej formy rachunku, wystarczy, że pokażemy coś takiego na telefonie czy na komputerze. Także jest to bardzo fajne udogodnienie. Jeśli chodzi tutaj o bank, też właśnie każdy program online do księgowości ogarnia tą funkcję bankowości. O co tutaj chodzi w tej bankowości? Chodzi o to, że musimy, wiadomo, w naszym biznesie analizować nasze wydatki i nasze pieniądze przychodzące na konto. I wtedy w zależności od programu, wtedy możemy te transakcje albo importować z bankowości online, właśnie importować do naszego programu księgowości online i wtedy mamy te transakcje przychodzące i wychodzące, wtedy je analizujemy, przypisujemy do konkretnych kontów, albo też są właśnie programy, jak na przykład, jak już wspomniałam, Xero, QuickBooks, podejrzewam, że Sage też to ma, które mają taką funkcję jak Bankfeeds. To oznacza, że nie musimy wtedy już nic ściągać z naszej bankowości online, czy nie musimy nic przepisywać z wyciągów bankowych, tylko jeżeli my połączymy ten system z naszą online bankowością, my już nie musimy się logować do bankowości online. Otwieramy, odpalamy sobie system online do księgowości, czy jest to Xero, czy QuickBooks, czy Sage i tam automatycznie już te wszystkie transakcje są wgrane dla nas. Czyli rano przychodzimy, widzimy wszystkie płatności, które nam wyszły z konta, widzimy płatności, które nam weszły na konto i czy też widzimy końcowy balans, czy tam balans na dzień dzisiejszy, bez logowania się na konto bankowe.
Monika, bardzo się cieszę, że nasi słuchacze mogą skorzystać z swojej takiej wiedzy eksperckiej, gdzie tutaj w bardzo takim telegraficznym, niemalże jak w pigułce, można od Ciebie się właśnie takich bardzo podstawowych informacji dowiedzieć, no ale oczywiście można też się z Tobą spotkać i gdzie Sama możesz jakby tutaj już indywidualnie i dobrać program i udzielić konsultacji, więc Monika, jak Cię spotkać, gdzie Cię znaleźć w sieci?
No najlepiej to się kontaktować z nami albo poprzez stronę internetową incomevenue.ie, albo poprzez naszą stronę na Facebooku Income Venue. Tam można się skontaktować i odpiszemy na pewno na zapytanie, można się umówić na konsultację.
Moim gościem dzisiaj była Monika Barry, właścicielka Income Venue. Mam nadzieję, że pojawisz się znowu u nas za miesiąc w naszym programie w Dublin City FM. Zatem życzę Ci wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, no bo nie będziemy się widzieć przez cały miesiąc, a tutaj tyle różnego rodzaju celebracji nas czeka, więc wszystkiego dobrego, Monika, no i do usłyszenia za miesiąc.
Ja również dziękuję bardzo, dziękuję za życzenia, dziękuję, że mogłam dzisiaj tutaj gościć u Ciebie i też życzę i Tobie, i słuchaczom wesołych, zdrowych świąt, no i dobrych pomysłów na nowy rok, takich owocnych pomysłów na nowy rok. Dziękuję bardzo.